Kolejny z zespołów z Wrocławia ma twardy orzech do zgryzienia. Klub istnieje, odnosi sukcesy, a nie ma gdzie grać. KSB opuszcza po 2 latach występów obiekt na Niskich Łąkach. Startujący w niedzielę sezon będzie prawdopodobnie rozgrywać na stadionie wrocławskiego Polaru. Obiekt trzeba jednak odpowiednio przygotować. Na razie trwają poszukiwania ekipy, która ma tego dokonać. Bezdomni na dziś bejsboliści KSB na inaugurację wystąpią w Rybniku. Brązowi medaliści Mistrzostw Polski na nowe rozgrywki mają ambitne cele. Drużyna z Wrocławia do ligi przystąpi bez Konrada Kubiszewskiego i Bartosza Pięty. Obaj byli ważnymi postaciami w poprzednim sezonie. Pierwszy zakończył jednak karierę, drugi wraca z wypożyczenia do Miejskiej Górki. Do KSB przyszli natomiast Jani Diamantopoulos i Paweł Janka, którzy mają załatać powstałą dziurę. Na co stać wrocławian? Przekonamy się po pierwszych spotkaniach. Obiecująco wypadł sparing w Miejskiej Górce, co daje nadzieję na udaną grę o ligowe punkty. Pierwszy mecz Ekstraligi baseballu nasi zawodnicy, przypomnę, rozegrają w niedzielę w wyjazdowym spotkaniu. Przeciwnikiem KSB będzie Silesia Rybnik.